Donald Trump, były prezydent Stanów Zjednoczonych, został skazany za 34 przestępstwa.
America and the world has never seen a day quite like it after a jury this morning found Donald Trump committed crimes.
Ja jestem Piotr i dzisiaj znowu o Chinach, w związku z tym, co ma Trump do Chińczyków? No ma. I to nie tylko rozpoczęcie bardziej wzmożonego konfliktu handlowego pomiędzy Ameryką a Chinami, ale również ten wyrok jest w Chinach szeroko komentowany. Na przykład wzmianka w serwisie Weibo, to jest taki chińska społecznościówka, miała 120 milionów wyświetleń. Budowniczy narodu, bo taką ksywkę ma Donald Trump w Chinach. Dlaczego? Dlatego, że to, że zaczął atakować handlowo i rywalizować z Chinami, sprawiło, że Chińczycy partyjnie, politycznie, gospodarczo zjednoczyli się i zaczęli jeszcze bardziej budować swoją niezależność względem Stanów Zjednoczonych. Czyli właśnie Donald Trump tymi działaniami niejako buduje naród chiński. A z tym wyrokiem, no to dla Chińczyków jest dokładny, idealny przykład na to, że ten zgniły Zachód, upadająca demokracja jeszcze bardziej jest widoczna. Były prezydent Stanów Zjednoczonych skazany za przestępstwa.